W tym filmie, widzowie, ja jeszcze wam nie powiem, o co tutaj chodzi. No, widzicie, mam level. No, będę sobie teraz kopał drewno. Potem, no nie tak za, nie wiem, jakieś 20 minut. Tylko za jakieś 5 minut zobaczycie, co zrobiłem. Ja sobie tutaj kopię drewno, kopię drewno. Okej. Dobrze, skraftuję sobie na przykład, nie wiem, takie coś i takie coś. No, ajajajajaj, zobaczyliście to? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że tego nie widzieliście. Okej, zrobię sobie tak, tak. Cyk, okej. Dobra. Dobrze. No to teraz... Dobra, to widzowie zobaczycie teraz to, co zrobiłem. Zrobiłem swoje miasto Oskarowice. Tam jest mój skin. Mój skin. Tam jest mój skin. Tu jest Steve. Nikogo na tym moim mieście nie ma. Oprócz pracownika sklepu. Tutaj jest mój wieżowiec. Tutaj mam takie pierdoły, z których budowałem to wszystko. Tutaj jest winda do góry. Dobra. Jest taki super, taki sobie widoczek fajny. Jest jeszcze winda w dół. Dobrze. No, tutaj są łóżka. Spawn mam gdzieś indziej. O, właśnie wam pokażę ten domek, gdzie mam spawn. No, tak naprawdę no, to domek nie jest tylko taka jakby, nie wiem, sypialnia, nie wiem, jak to nazwać. No, po prostu jest dużo łóżek tutaj. Teraz wejdziemy na mojego skina i zobaczycie widok z niego. Zaraz, zaraz. Jeszcze momencik. Jeszcze trochę wchodzi. Powiedziałem to dobra, teraz żeby nie spaść. No tutaj jest ten Steve. Steve mi trochę nie pykł. Dobra, może ja sobie walnę na kucanie, bo ja się boję, że ja spadnę.
Dobra. Tam jest sklep, a tu jest szpital. To miasto jeszcze będzie, no, jeszcze bardziej rozbudowane, bo oczywiście to są dopiero moje początki. Okej. No to widzieliście widok. To teraz schodzę. Jakby co, jakby ktoś pytał, to mury są z obsydianu. Także no, powinny się nie rozpaść. Dobra, teraz idziemy do szpitala. Tutaj są oddziały dla ludzi. To jest łuk i strzała. A tutaj jest, nie wiem, może tutaj, nie wiem, co to może być. Może to być, nie wiem, może to być weterynaria albo coś innego, nie wiem. Dobra. To wszystko jest zrobione z betonu. Wszystko jest tutaj z betonu robione. I no, teraz idziemy do sklepu. W sklepie jest osadnik, który sprzedaje płatność emeraldami. Także no nic nie kupię. Pieczone mięso tutaj jest. Pieczywa są tutaj. Owoce i warzywa tutaj. Taki mały wybór trochę. Tutaj są rzeczy diamentowe miecz, do wybijania mobów. A to znalazłam portal, który jest blisko Oskarowic, bo to miasto nazwałem sobie Oskarowice. No i to są właśnie całe Oskarowice. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Właśnie, jeszcze jest tutaj ten Steve. Mam nadzieję, że większość filmów będzie właśnie z Oskarowicami, bo serio się starałem przy ich robocie. A ten mur to chyba więcej, to chyba dłużej robiłem niż te wszystkie tutaj budynki i posągi. Próbuję wykopać drewnianym kilofem, dobra, to nie ma sensu. Wow. Dobra, wychodzimy poza Oskarowice. Pójdziemy gdzieś może tam, w tamtym kierunku.
Chociaż boję się bardzo, że się zgubię bardzo. Ale to chyba nie zgubię się, nie powinienem. I wam pokażę tamten portal. Właśnie z tamtego portalu do Netheru wziąłem właśnie ten miecz złoty. No i tutaj. O, tam jest. Nie robi się noc, to ja muszę szybko zwiewać do mojego miasta, bo ja przecież nie przeżyję. Szybko do mojego miasta, szybko, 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 szybko. Albo nie, wiem, nie. Wejdź. Czas. Dzień. O, ho, ho. Tak, to ja mogę grać. Do portalu pójdziemy trochę później. Bo no. Ja nie mogę, ja tego nie zauważyłem. No bo ja mogę tędy i mam tak naprawdę krótszą drogę tam do portalu. Nie zauważyłem tego. Ale jest taka jedna rzecz, która mnie niepokoi, bo pillagerzy, czyli ci szarzy pillagerowie, no, którzy napadają na wioski tych normalnych pillagerów, to oni właśnie tutaj byli, było ich tutaj trzech. Ten z siekierą i dwóch z kuszami. No i myślę, że te Oskarowice to będą dobrze chronione przeze mnie, bo raczej to, no to jest raczej oczywiste, że no nikogo tutaj więcej nie będzie poza mną. Szkoda. Dobra, to teraz trzeba tak, pyk, pyk, pyk i pyk. I kurde, mam ochotę na jakąś walkę niezłą. I jest możliwe, że to jest koniec serii, że jestem na jednym bloku. Usunę te mody, bo pamiętacie, jak mnie usunęło wszystkie serwery? No to ja bym bardzo nie chciał, żeby mnie usunęło ten serwer, także ja usunę te mody. I już no nie będzie więcej filmów na jednym bloku.
A po co ja to robię? Dobra. No to ja sobie idę do tego portalu. Chociaż nie mam niczym się podsadzić. O, to trochę pipało. Tam jest ten portal, tam, tam, tam. Tam, widzicie go? Tam jest ten portal, tam. No, muszę trochę przepłynąć. Możemy starczyć. Uuu, a tego to ja tutaj wcześniej nie widziałem. No, poza murem to już Oskarowic nie ma. Właśnie to, co jest w środku muru, się maja. To są Oskarowice. A poza murem nie ma Oskarowic. Całe szczęście, że ja się nauczyłem teleportować, zmieniać pogodę i przyspieszać albo cofać czas w Minecrafcie. Może być ryzyko? A, dobra. Może tym jakoś ozdobię Oskarowice, nie wiem. Może zrobię takie zadanie dla Endermanów. O nie, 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 nie. Ty się ode mnie lawa odsuń. Mogłem wyspać, Boże, co taki blok mała. Okej. Okay. To jest no, pewnie, że po prostu. To by tutaj. O, mamy to. A, to. Chyba nie zrobię. A dobra. Prawie bym wpadł. Okej, widzę się rozwojem. Wezmę sobie to, może się przydać. No nie, spaliło się. Au, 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 woda, woda. Uff. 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 Boże, jak ja mam mało HP. Muszę zjeść. Dobra. Płyniemy do mojego miasta.
Okej, płyniemy do mojego miasta, do mojego miasta, do mojego miasta. Dobra. Może lepiej zapisać. Kurde. Czekajcie. Robimy tak. Nie. Dobra, moja pozycja. Pozycja bloku. Dobrze. Okej. Teraz to wyślę. Pójdziemy sobie do mojego miasta. Zobaczymy, czy się tutaj tepnę, no, w tamto miejsce. Bo ja jeszcze aż tak obcykanego, no nie mam tepania się. Ale okej. Tak na przykład. Ja się tutaj tepa. A tu? Nie. Dobra. Tepałem się tu. Umiem się tepać. What? Jakim cudem? Jakim cudem? Jak to się stało? Jak? Jak? O kurczę. Tak. Teraz będziemy się tepać do mojego wieżowca. Piekło już. Potem się tepnę szybko. Dobra, okej, gdzie jestem? Jaka pozycja? Doświadczenie. Wyjdź. Dobra, podwiedziemy teraz na tego. I muszę się tepnąć, muszę, po prostu muszę się tepnąć. Przez czego ustawię sobie tutaj spawn pointa. No, tak blisko. Jakby mi coś nie piekło.
Okej. Nie no i serio skoczę, tepnę się do mojego wieżowca i nie wiem, czy to jest mądry pomysł. Czekaj, gdzie mam kliknąć? Tu? Tu, tu. Dwa. O, <laughs> ja nie wiem, gdzie mam się tepa. Okej. 87.55. 7, 87.55. Nie uda mi się, nie uda mi się, nie uda mi się. 87.55. Okej. Już, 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 już. A. Aha. Aha. Masakryczny czas. Okej, masakryczny. A, to my idę spać. Itemy poczekają. Zwłaszcza, że to były jakieś słabe, słabe itemy. Uff, dobra. Idę sobie tu. Teraz tu. Zbieram itemki tu. Kurde, już mam 5%. To źle. To sobie weźmiemy. Dobra, chyba już wszystko wziąłem. Tak, wszystko. Ach. No, mógłbym sobie zrobić taką rzeźbioną kamienną cegłę, ale no nie mogę. Robię sobie deski, teraz tak. Klapkę. Okej. I na przykład klapkę se dam, nie wiem. O, do sklepu se zrobię klapkę, bo w sklepach tak jest, no, że się idzie i się drzwi otwierają same. Nie się A to ja bym musiał zrobić dwie klapki. Dobra, dwie klapki, żaden problem. Jedna klapka. No, tak, to jest właśnie sklep. To jest właśnie sklep. A, na drugą klapkę mi nie starczy. No szkoda.
Okej. Może mam gdzieś tutaj drewna coś? A, nic. Jedynie drzwi. Mhm. Dobra, nie to nie. Uuu, dobre to, dobre to. Jezu, jak ja się czuję fajnie. Jak mi się to tak otwiera. Ej, to było trochę dziwne. Dobra. Pamiętam, że gdzieś tutaj miałem kawałek jaskini. No. O. Nie, nie gadajcie, że ja... O, nie mam mojego kilofu. Dobra. Pamiętam, że gdzieś tutaj miałem kawałek takiej jaskini, takiego cave'u. Ja to urwałem. Ale chyba gdzieś tutaj, gdzieś takie coś. Gdzieś tutaj miałem. Pamiętam, że gdzieś... Oje. Aha. To nie cave. O, tutaj jest. Też nie? Jezu, no. Aha. Urwałem. No. To nie ma cave'u. Ale mogę poszukać emeraldów. Żaden problem. No. Jednak. Jednak. Jakiś cave tutaj jest. No nie no. O. Serio tutaj jest cave. No, no, szacunek. To taki nie byle jaki cave. Co tu się dzieje? Aż... Co? Aż bedrocka niszczy normalnie. Co to jest za zbugowany świat? No Jezus. O nie, nie, no, nie, no, nie, no, nie, no, nie, no, nie, no, nie. Boże, jak ja tam spadnę, to będzie serio koniec. Boże, myślałem, że ja spadnę. Boże, ja się boję, ja się boję, ja się boję. Ła.
Dobra. Okej. Tutaj będzie takie coś z magmy. Nie wiem co dokładnie, ale będzie takie coś. O, hello. O, to mi się podoba. Dobra, sprzedawca, gadaj, co tam masz. Co mi się wydaje? Nie, to nie tu. To nie tu. To tu. Okej. Mógłbym zdobyć emeraldy, ale to będzie O nie. Co ja zrobiłem? Oddaję to tutaj. Nic nie widziałeś, okej? Nic nie widziałeś. Nic nie widziałeś, masz? Siedzieć cicho. O nie, tylko nie to. O, pyk, pyk, pyk. Dobra. Nic nie widziałeś. Dobra. To co by teraz tutaj porobić? Dobra. Pójdę do mojego wieżowca. O, pójdę do mojego wieżowca. Pójdę do mojego wieżowca i nie wiem, co tam będę robił. Byle co. Byleby mi się nie nudziło. No, jest w moim wieżowcu. Jest tutaj drewno? Nie ma. A czegoś się mogłem spodziewać? Boże, czego się mogłem nie spodziewać? Nie wiem. Dobra, nieważne. To jest koniec dzisiejszego odcinka. Pa.